Cześć, witajcie, jestem Matisonek, a w dzisiejszym odcinku powiem wam, pierwszy mój odcinek o newsach jest to, więc oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Dzisiaj opowiem wam o klubach piłkarskich Fortnite. Będą to nowe skiny, chyba one wejdą właśnie jutro do sklepu lub w najbliższych dniach. Będą to właśnie skiny piłkarzy, piłkarek oraz siatkarek. Prawdopodobnie takie są przypuszczenia, ale na razie piłkarze i piłkarki z klubów piłkarskich są pewnym na pewno tropem Fortnite. Więc tak, przechodząc już do klubów, jakie będą właśnie ubrane te skiny, to będą to tak: Manchester City, Juventus, A C Milan, Inter Mediolan, Roma, Celtic Sounders, nie wiem czy dobrze przeczytałem, ale nie znam tego klubu, Altana United, Los Angeles, Santos, Wolves, West Ham United, Sevilla, Sporting, Borussia Mönchengladbach, oczywiście możecie mnie poprawiać, bo nie znam dokładnie tych nazw, Schalke, Wolfsburg, Rangers F C, Celtic, C zero Osaka, Melbourne City, Sydney, Western City Wanderers i Bahia. I oczywiście jutro, czyli dwudziestego stycznia, odbędzie się turniej Pele, w którym będzie prawdopodobnie do wygrania skin piłkarki, w, tak jak jest w FIFA, czyli skin legendy, tak można powiedzieć. Będzie on miał na sztandarze takie ikona legendy, tak jak jest w FIFA dwadzieścia jeden. I oczywiście tak teraz Wam pokażę właśnie na ekranie film o Pele, który Fortnite Polska zamieścił na swoim profilu. Więc ja już nie będę nic gadał, tylko obejrzyjcie sobie go sami. Więc tak jest właśnie trailer, właśnie o to chodzi tego turnieju Pele. A jak widzicie, właśnie chodziło mi o tego skina. On ma tutaj sztandar ikony w tym miejscu, tak jak piłkarki lub piłkarze, ale prawdopodobnie wyciekły, że będą także siatkarki, siatkarze, ale to na razie nie w tym czasie. Mam nadzieję, że taki materiał Wam się spodobał. Jest to szybki materiał, ponieważ nie miałem co wrzucić, a to nawet był ciekawy temat, ponieważ wiele osób na ten temat nic nie wiedziało.
A ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i napiszcie w komentarzu, czy takie materiały Wam się spodobają. A ja się już z Wami żegnam, do następnego, cześć!